O, w dupę, jestem martwy, dopę. No, siema. I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale. Dzisiaj Lunch Lady, ponownie wracamy do tej gry i gramy w Hibashi High School. Jest to nowa mapa japońska, jest ze mną @Dope oczywiście.
Witam.
By the way, mam dziesiąty level i mogę sobie to post, tą postać, znaczy mam jedenasty level i mogę tą postać sobie z tatuażami zapierdaczyć. A więc zaczynajmy. O, lecimy do japońskiej, do Japonii lecimy z @Dope. Dobra. Zrobiliśmy sobie transfer do Japonii, bo jesteśmy kozakie.
O kurde, czekaj, muszę sobie ustawienia jak zwykle.
Jak tu się... O. Dobra. O, tu jest kibel.
Typowo z tymi ustawieniami, nie no.
Damski ki... O, mam pierwszy, nice. O, lagi mam. Oj, lagi mam. Co to jest za kibel? @Dope, przyjdź do damskiej toalety. What the fuck is this?
Już, już chwila.
What the fuck? Tam idź. Tam do kiblu i zobacz, co się, co się w kiblach znajduje. Jak to wygląda.
Co to jest?
<laughs> Like what the...
Oni tam tak sikają?
Nie wiem. Pierwsze widzę. Dobra, idziemy dalej. Nie mamy wyboru. O, słyszałem, mam klucz pierwszy. Do C. Yy, nic nie widzę tutaj.
Słyszysz?
O, mam, dobra. O, Jezu, jakie to jest głośne. Człowieku, panu się. O, zamknięte. Masz, jak będziesz miał klucz do A, to tutaj jest. Wow.
Mam. Ej, znowu to gówno, jakieś mięso w kuchni.
No to tak zawsze. Ona tam lubi gotować jakieś rzeczy. Znaczy, głównie ludzi lubi gotować, ale nieważne.
No.
Dobra, tu klucza nie było żadnego, teraz takie małe i on się nie świecił tak szczerze. Ten kluczyk wtedy. Jezu, co to jest? Ja w to wchodzę, ty. <laughs> Dobra, no musimy się cofnąć.
O Jezu. O Jezu, o Jezu.
Ojoj, ojoj. Co idzie? Halo?
No.
A gdzie jesteś?
Gdzieś mi tu dyszy.
O, słyszę ją.
Gdzieś mi dyszy. O, idzie!
Ale gdzie?
No nie, jestem w kiblu, zdycham. Do kibla uciekłem sobie.
Nie, ale masz tego! O, to ja idę na piętro. Jak wy tam się bawicie. Chyba ona mnie goni chyba. O, jest, mam klucz. O, otworzyłem pryncypalkę. Pryncypałkę, ale tutaj nic nie widzę. Ej, bez kapy, tu nic nie ma. O, jest, dobra, mam. O, collect forty final answer.
Jezus, znowu gdzieś jest obok mnie.
A ja w ogóle nie widziałem żadnej apteczki jeszcze. O, widziałem.
No nie, znowu.
No. Dobra, jestem po prostu ślepy, to pomińmy ten temat. Tu nie byłem, więc tu wchodzę.
Jak ona zapieprza.
A jest na normalu chyba. O, mam kolejną, nice. Pryncypałkę otworzyłem, klucza mam... Mam jeszcze do C, nie wiem gdzie jest C. Nie wiem, czy już otworzyłem C, czy nie, ale chyba nie.
Dobra, dużo rzeczy znalazłem, muszę powiedzieć. O, kolejne gówno. Ty, jak my jedziemy jak burza.
No.
Co to? O, kible. Halo, kibel, coś?
Nope.
Oj, słyszałem ją. O, tutaj nie byłem. O, kurna. E, goni mnie. Znaczy, chyba mnie goni. Znaczy, próbuje mnie gonić, ale nie widzi mnie jednak. O, mam klucz. Do B, u. O, o. Halo? O, w dupę, jestem martwy, dopę.
No i dobrze.
Aha. No, siema. Uj, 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 uj. Spierdzielam! Jest tuż za mną. Nie wiem gdzie iść. Nie wiem gdzie iść. Dopę nie wiem gdzie iść. Zaraz ginę. O fuck. Uh.
<clears throat> Jesteś, uciekałeś obok mnie.
Patelnia leci wokół mnie. Masakra. Jestem w pryncypalce. She chasing.
Pryncypalce.
Oj. Nara.
Pryncypałka.
Pryncypałka. Spierdalałka. Uhuhuhu. Siema, nara. Uciekaj.
O.
Run, run, mate, run. Idę na dół, pierdzielę to. Może mi odpuści dzisiaj. Nie, nie sądzę. Nie sądzę.
Ona mnie goni.
To dobrze, bo ja idę otworzyć kolejne drzwi. A, no tutaj jest A! Kurna. Gdzie? O.
A, no głupia idiotko, no znowu. Ta.
Dobra, otwarłem.
Bo...
Ole się drze. Pamiętaj, dopę, żeby zostawiać drzwi otwarte w, w, w pokojach, których na sto procent całe przeszukałeś. Tak na sto procent. Dopę wstałeś? Bo chyba ją słyszę. Oj, zdecydowanie ją słyszę.
Już się podnoszę.
Oj, zdecydowanie ją słyszę. Otwórz mi drzwi. Jezus, mam, otworzyłem. She chasing! O, w dupę. Ty, ja nie mam tu ucieczki. O kurwa. Uh. O, wypytę. Jestem martwy. G G. Ty, nie, nie goni mnie. Okej.
O, co ty?
Tak randomowo se stałem na, <laughs> na, na zeszycie. <laughs> O. Final page'a mamy już. Ja pierdzielę. A to musimy A otworzyć, bo bez tego to na sto procent. Jeżeli A nie otworzymy, to tam nie dostaniemy się. Według mnie.
No.
O kurwica. O, w dupę! No, ale żeby tak. Nara. Nara. Jezu, jak ona drze japę. Zostaw! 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 Tu może być.
Uuu.
Tu może być dopę. Tam.
Właśnie wiem, chciałem tam pójść, no.
Gdzie ja mam iść? Na górę idę, pierdzielę to. W sensie może być, ale co najwyżej klucz, bo...
Ona mnie goni. I to idź tam sprawdzić, bo ona mnie goni teraz.
No wiem, wiem. Idę, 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 idę. Właśnie zauważyłem i skręciłem. O, rzuca, uważaj. Uważaj. Dobra, tutaj nie byłem. Okej, tu jest otwarte. E, tu jest... O, mam klucz.
Uuuu. Aj, dostałem.
Dopę, no.
Patelnią.
Padasz jak powalony.
No patelnią.
No właśnie, no to mówię, padasz jak powalony.
No, bo ja z nim cały czas się gonię.
No ale ja też się ganiam, ja ani razu mnie nie trafiła.
O Jezu, widziałem pod spódnicą.
Stary, no gdzie ty patrzysz?
Weź mnie ulecz.
No jakbym wiedział, gdzie jesteś może najpierw. O, tu jesteś, siema.
<laughs>
No ale co jest? Halo. Nie mogę, którym?
I co, byłeś tam?
Którym się leczy? A tym. Jeszcze.
Byłeś, byłeś tam?
No gdzie jest tam?
No tam, gdzie ci, gdzie mówiliśmy.
No tutaj. No tutaj mam iść. O, i tutaj gdzieś jest ostatni. Nie ma. Ten, co już medkita. Gdzie jest ten ostatni? O, tu jest baba, o fuck. Goni mnie.
Nie gadaj, że znowu z ostatnim page'em będziemy mieć problem.
O, goni mnie. Ale nie mam problemu, bo tu jest, on jest tutaj gdzieś. Otworzyłem ci drzwi. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty pobiegłeś?
Ja gdzie indziej poszedłem szukać jeszcze.
Ale ona kampi go! Ona jest, on jest tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tu gdzie otworzyłem drzwi, bo tylko tutaj się dostać nie mogliśmy. Ona tam jest. No na parterze jak jesteś, no. Praktycznie tam, gdzie zaczynaliśmy. To uważaj, bo ona tu chodzi gdzieś. Znaczy chodzi gdzieś, no przy mnie chodzi. <laughs> Ja sobie zacząłem truchtać i mnie nie słyszy. O, widzi mnie. Fuck, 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 umrę. Oj, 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 uh! Ole fart. Dopę, idę na górę.
No weź, bo już nie będę wiedział, gdzie to jest.
No, jak schodzisz po schodach od razu na prawo.
Ale to są chyba dwa schody.
Chyba nie. O, jak mnie goni baba. Dobra, chyba mnie zgubiła.
O, jestem w dupie, ginę.
No czemu znowu giniesz? Ale masz apteczkę chyba. A gdzie pobiegłeś po prawo?
No mam, mam. Co?
Gdzie ty pobiegłeś? A tutaj.
No, do, do biblioteki.
Ona mnie goni. O, w dupę. Oj, goni mnie! Oj, ginę. Dobra, nie ginę. Mam chyba page'a, czy nie? Tak, mam page'a.
Eee, nice.
Dobra, uciekam, ale chyba zginę. Chyba zginę, jest za mną. O Jezu, jak ona mnie goni. Dobra, ja uciekam do wyjścia, więc postaraj się też. Jestem tuż przy wyjściu.
No już jestem.
Tuż przy wyjściu jestem, jo. Nie wiem, gdzie dokładnie jest to wyjście, stary. Musisz mi wychylić, a tu. E, to łatwa gra. <laughs> Nawet raz nie padłem. Łatwiutko. <laughs>
Łatwo, jedenaście minut.
No mówiłem, że to szybko będzie, no.
dwanaście.
Łatwiutka, no. Także to by było na tyle. Następnym razem, jeżeli jeszcze wrócimy do tej gierki, to zagramy na trudniejszym poziomie trudności. Masło maślane, tak wiem. I rozwalimy ją jeszcze raz. Także to by było na tyle. My się z wami żegnamy i Kevin.
Nie.